I jesteśmy z powrotem. Zapowiadani już przeze mnie szczecińscy radni Piotr Kęsik, Sojusz Lewicy Demokratycznej, i Marek Duklanowski, Prawo i Sprawiedliwość.
Witam, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Tak jak przed chwilą mówimy, mówiłem, kontynuować będziemy temat ulicy Jagiellońskiej. No bo stała się to sprawa sprawą sporną i sprawą polityczną, na to wychodzi. Niby taka błaha przebudowa, reorganizacja, niby pomysł na to, żeby trochę tam oswobodzić chodniki z samochodów, a jednak pojawiło się wiele głosów sprzeciwu i to wśród kierowców, i wśród kupców, którzy na Jagiellońskiej mają swoje lokale. Prawo i Sprawiedliwość ostatnio również się niejako do tych sprzeciwów i protestów w jakiś sposób dołączyło. Panie Marku, co właściwie się PiSowi nie podoba do końca w tej przebudowie?
Myśmy nie odnosili się właściwie do szczegółowego projektu związanego z organizacją ruchu na ulicy Jagiellońskiej, ale bardziej o ca- do, do całego systemu podejmowanych dzisiaj tego typu decyzji na terenie miasta. Uważamy, że one nie są kompleksowe, są zdecydowanie wybiórcze, są cząstkowe, nie zmieniają nam w całości miasta. My, gdybyśmy chcieli i częściowo też porównywaliśmy tę Jagiellońską po zmianach, do Jagiellońskiej, można powiedzieć Jagiellońskiej naszych marzeń, czyli Jagiellońskiej, która byłaby kompleksowo zmieniona, zmieniona łącznie z nawierzchnią chodników, zmieniona i dopasowana tak, jak właściwie dzisiaj od bodaj ośmiu lat funkcjonuje ona w domyśle w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, czy to w formie deptaka, czy to w formie jakiegoś ograniczonego, ograniczonego ruchu ulicznego, takiej przestrzeni współdzielonej, którą możemy obserwować choćby na ulicy Karmelickiej w Krakowie, w wielu miastach w Polsce to się pojawia. Uznaliśmy i będziemy uznawać i broniliśmy tego właściwie od samego początku, że sam tryb wprowadzenia zmian, myśmy wystąpili sami i to, to był wniosek Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości o konsultacje społeczne. On był wprowadzony bez żadnych uzgodnień. Uważamy, że strona społeczna winna również uczestniczyć w tego typu podejmowanych decyzjach, ale również mieć jakby pewien określony wpływ na to, jak ten przebieg zmian powinien wyglądać. I wiele głosów było krytycznych również w trakcie, nie krytycznych potępiających w czambuł, bo ja do tych głosów nie chcę się odnosić, głosów, które bardziej opierały się na emocjach, ale głosów również ze strony środowiska rowerowego, które przytaczałem wczoraj na konferencji prasowej, mówiącej jasno o tym, że w dniu dzisiejszym, to znaczy przed zmianą jeszcze organizacji ruchu, rowerzysta mógł się czuć absolutnie bezpiecznie na ulicy ze względu na to, że samochody dużej prędkości nie rozwijały. To, co dla rowerzysty jest najistotniejsze w kwestii bezpieczeństwa, to jest prędkość samochodów, które jadą obok niego. Utworzenie dzisiaj jednego pasa, I spowodowanie, że w kierunku do Placu Lotników rowerzysta będzie jechał w tym samym ciągu co samochód i samochód będzie jechał zdecydowanie szybciej niż jeździ do te, jeździł do tej pory, no, powoduje obniżenie, obniżenie bezpieczeństwa i o tym mówił choćby prezes Stowarzyszenia Rowerowy Szczecin Maciej Gibczyński. Żadna z tych zmian, które były proponowane przez również środowiska rowerowe, przez ludzi yy, występujących w interesie pieszych, czyli choćby związane z poprawą jakości chodników, żadna z tych zmian nie, nie została, żadna z tych propozycji nie została wzięta pod uwagę.
Czyli rozumiem, że te, te rozwiązanie nie jest wystarczające, tak?
Suchy
Jest zbyt doraźne,
nie jest wystarczające w naszym przekonaniu. One powinny być osadzone w szerszym kontekście, w kontekście wielu zmian, które w Śródmieściu należy dokonać po to, żeby ono ożyło na powrót. To nie może być tylko kosmetyka. Za taką kosmetykę uważamy zmianę organizacji ruchu na ulicy Jagiellońskiej. Szuka, szukamy i będziemy szukać takich, takich rozwiązań, które będą pozwalały na szersze zmiany, ale nie tylko w obrębie Śródmieścia, ale również poprzez powołanie specjalnej rady przy prezydencie do tego, żeby podejmować tego typu decyzje również w otoczeniu ekspertów, ale z szerszą partycypacją strony społecznej.
ale z drugiej strony jakaś zmiana nastąpiła. Może mogłaby być większa, ale takie było też trochę założenie, że jedna ulica rocznie, tak? Yy, po trochu, więc chyba z jednej strony można czuć jakiś niedosyt, ale z drugiej strony tak naprawdę chyba jest się odrobinę z czego cieszyć, czy nie?
Czy ja się trochę dziwię, bo po pierwsze e, temat ulicy Jagiellońskiej został wywołany kilka lat temu. Wszyscy pamiętamy e, filmik internetowy, który się ukazał w gazecie, na, na, na stronach Gazety Wyborczej. Był prezentowany chyba przez kolegę na sesji Rady Miejskiej. Dotyczył Jagiellońskiej, dotyczył tych miejsc parkingowych, dotyczył braku możliwości poruszania się roweru właśnie bezpiecznie w osi ulicy Jagiellońskiej na tym odcinku i dotyczył również no, całkowitej niemożności poruszania się wózków inwalidzkich, no, progi, bariery i tak dalej, i tak dalej. Czyli te zmiany zostały moim zdaniem zainicjowane właśnie przez kolegów i koleżanki z PiSu. Mało tego, no, to już w ogóle jest coś zaskakującego, bo e, zastępca prezydenta, pan Mariusz Kądziołka, odpowiada właśnie za sferę komunalną. E, to w jego gestii, w jego kompetencjach są wszystkie wydziały, które odpowiadają za dzisiejszą zmianę. My jako Sojusz Lewicy Demokratycznej zwracaliśmy uwagę na fakt, aby jeżeli dojdzie do tych zmian, to zastanowić się inaczej. Jeżeli powinno być to wyrwane z kontekstu, że jeżeli ma, te zmiany mają doprowadzić do płynności, do bezpieczeństwa i do tego, żeby wprowadzić tam właśnie pojazdy rowerowe, no to dobrze, okej, dajemy kredyt zaufania, natomiast pytaliśmy, czy nie potrzeba więcej takich zmian w Szczecinie i prosiliśmy o to, wręcz wnosiliśmy, aby był przedstawiony taki raport dotyczący rozwiązań komunikacji miejskiej w centrum Szczecina. A teraz co do tych ulic jednokierunkowych. Cały system europejski, jak i światowy, jeśli chodzi o płynność komunikacji kołowej w miastach, polega na ulicach, opiera się na ulicach jednokierunkowych. Proszę zwrócić uwagę, że coraz więcej miast podnosi kwestię w centrum miasta ilości samochodów i robi wszystko, żeby ograniczyć tą ilość różnymi restrykcjami, które się niestety kierowcom bardzo nie podobają, ale są zmuszeni do ich przestrzegania. No zaczekamy. Ja jestem tutaj optymistą, tym bardziej, że tak naprawdę tych miejsc parkingowych nam nie ubędzie, e, czyli ci klienci będą mieli gdzie zaparkować, a to też jest istotne, żeby ten handel przy ulicy Jagiellońskiej nam się nie wywrócił. E, to po pierwsze, no i po drugie, no zobaczymy, no, jeżeli to rzeczywiście polepszy, ja nie jestem komunikantem, nie znam się na tym, no muszę zaufać specjalistom, którzy są zatrudnieni przez miasto, no to będziemy mieli mały sukcesik.
Jedno można było zauważyć, że zamknięcie tej Jagiellońskiej, bo ona chwilowo została zamknięta na czas e, przeprowadzonego remontu, jakby nie spowodowało nam żadnego zakorkowania w mieście, więc chyba tak sam fakt tego, że ulica Obrońców Stalingradu została poszerzona przy okazji budowy kaskady, to też miało tą Jagiellońską odciążyć i chyba tak się stało w związku z tym.
Jakiś czas temu y, y, czytałem opracowanie dotyczące tak zwanego przewietrzenia się w okresie letnim dużych miast. I <laughs> proszę zwrócić uwagę, ja byłem zdziwiony. Wystarczy, że dziesięć procent mieszkańców opuści e, miasto na czas letni, gdzieś po prostu wyjedzie na wakacje i zaczyna się e, zupełnie inna komunikacja. Nie ma korków, e, nawet w tych szczytowych e, godzinach można płynnie przejechać przez całe miasto, także dobrze, że stało się to w okresie letnim, wakacyjnym, czyli w sierpniu. Bo jakby było we wrześniu, to pewnie by, byśmy odczuli to dość poważnie, to zamknięcie tej ulicy.
Znaczy, tutaj oczywiście jest, jest pewna racja, tak? To znaczy miesiące wakacyjne są istotnie tymi miesiącami, w których wszystko w mieście wygląda zupełnie inaczej. Natomiast powrót kierowców we wrześniu, w październiku, w tych momentach, kiedy dni staną się krótsze i po godzinie siedemnastej będzie się jeździło już odrobinę inaczej niż dzisiaj, czyli będzie też ciemniej, będą te prędkości osiągane zdecydowanie niższe, będzie padał deszcz, będzie też trochę inaczej. Natomiast to w dalszym ciągu nie spowoduje żadnego zakorkowania miasta. Myśmy sytuację przerabiali, jeśli idzie o kwestię remontu Alei Piastów, wymiany torowiska i rzeczywiście przez dwa czy trzy pierwsze dni sytuacja była bardzo mocno skomplikowana, natomiast potem wszystko się gdzieś tam unormowało. Będziemy mieli zapewne pierwszy dzień Września, pierwszy dzień roku szkolnego w ten sposób zorganizowany, że korki będą w całym mieście, a potem w miarę upływu czasu tych korków będzie mniej. Natomiast sama Jagiellońska, ona była przeceniana i w moim przekonaniu jest przeceniana, jeśli idzie o jakąś oś komunikacyjną. Owszem, ona jest prostym i najprostszym rozwiązaniem dla mieszkańców choćby osiedla Kaliny czy Przyjaźni, którzy jadą wcześniej ulicą Witkiewicza i jadą później na wprost w kierunku Placu Żołnierza i przez trasę zamkową wyjeżdżają z miasta. Ale jest wiele alternatyw, jest możliwość przejazdu choćby dużą arterią, szeroką niemal autostradą w ciągu ulicy Krzywoustego, jest możliwość przejechania tędy przez ulicę Piłsudskiego, także tu problemu żadnego nie ma. Natomiast tutaj, drogi kolego radny, nie była to propozycja Prawa i Sprawiedliwości, to chciałbym sprostować. Za przebudowę całą ulicy Jagiellońskiej będzie odpowiadał, jeśli ta przebudowa będzie miała miejsce, a nad czym ubolewamy, że nie ma jej w dalszym ciągu, będzie odpowiadał Wydział Inwestycji Miejskiej, czyli komórka podchodząca bezpośrednio pod prezydenta Bogdana Jaroszewicza z nominacji Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Co więcej, nasz pomysł na powołanie Rady Komunikacyjnej będzie takim pomysłem dość interdyscyplinarnym, który będzie łączył ze sobą, łączył w sobie kompetencje również te, które dzisiaj w dużej mierze podlegają prezydentowi Mencowi, związane z planowaniem, związane z rewitalizacją miasta, bo sam układ komunikacyjny powinien być dopasowany do, do czegoś. To nie może być zmiana dla samej zmiany, bo chcemy jeździć, tylko musimy wiedzieć, dlaczego chcemy, czyli te pytania, które pojawiały się na początku. Chcemy szerokich chodników, bo chcemy normalnego ruchu pieszych w tym miejscu. To jest to, o czym mówił tutaj nasz przedmówca, pan Kluczyński, doskonale. Ludzie dzisiaj nie wierzą chyba w tę zmianę do samego końca, bo poruszając się pod murami troszeczkę czują się w dalszym ciągu zepchnięci przez samochody. To uwolnienie chodników musi pociągnąć za sobą, to również dobrze, że tutaj wspomniano o tym. Pewien filmik pokazywałem, jak nie, osoba niepełnosprawna na wózku nie jest w stanie poruszać się w sposób nawet niekomfortowy, ale w sposób bezpieczny po ulicy Jagiellońskiej. Nierówne chodniki w dalszym ciągu pozostają i tutaj ta krytyka nasza właśnie jest jakby w tym kierunku. Pierwszy krok jest wykonany, moim zdaniem, w dobrą stronę, natomiast on musi w dalszym ciągu pociągać za sobą konkretne, dalsze zmiany do tego, żeby ta ulica stała się przyjazna.
No, miejmy nadzieję, że te zmiany nastąpią. Zresztą i tak myślę, że musimy chwilkę zaczekać, aż Jagiellońska zostanie ponownie y, otwarta i zobaczymy, jakie to przyniesie efekty, bo możemy na razie trochę dywagować i, i się domyślać.
Tak. Dokładnie. Natomiast ja muszę powiedzieć, że jeżeli będzie przebudowa gruntowna e, całej ulicy Jagiellońskiej, to rzeczywiście Bogdan Jaroszewicz, który na dziś jest za to odpowiedzialny, zapewne weźmie pod uwagę wszystkie e, sugestie e, związane z tą ulicą. Natomiast dziś, dziś jest odpowiedzialny za to Z D I T M i Z D I T M realizuje tak zwane zadanie, no nawet nie inwestycyjne, tylko dostosowawcze. A Z D I T M podlega panu Mariuszowi Kądziołce.
Panowie, to tak na koniec odrobinę zmienimy temat i tak krótko.
Też o ulicy, chociaż trochę, trochę większej, a mianowicie S sześć.
Większej.
Znowu ją budować, ale pojawiły się głosy i też chyba po stronie Prawa i Sprawiedliwości, że ona może niekoniecznie przynieść nam korzyści.
Znaczy głównym zarzutem rzeczywiście ze strony naszego środowiska jest ten, który mówi, jakby jest oczywisty w pewnej kwestii rzadkości środków finansowych, tak zwanej takiego pojęcia ekonomicznego, które mówi o tym, że no nie mamy zwyczajnie pieniędzy w nieskończoność. Stoimy na stanowisku, że żywotnym interesem rzeczywiście dla naszego środowiska, dla naszego terenu jest wybudowanie tej arterii północ-południe i dokończenie jej, czyli drogi S trzy, która winna na granicy z Czechami znaleźć swoje zwieńczenie. Plus ten odcinek na północ od, od Goleniowa czy od obwodnicy Miękowa, on dzisiaj jest sztukowany, w tych niektórych miejscach pojawia się droga dwupasmowa, bardzo często są tu w miesiącach letnich zatory. I w związku z tym ten przepływ towarów nie jest taki, jaki być powinien, bo istotne dla nas jest to, że towary muszą płynąć w sposób taki naprawdę nieprzerwany, w sposób taki, który jest sposobem komfortowym, w sposób taki, który będzie stanowił konkurencję dla autostrad choćby od Olszyny, czy też od niemieckiego Görlitz przez Cottbus na północ do Rostoku, bo jest Jest kontynuowana, natomiast panie redaktorze, na etapie południowym, tutaj od okolic, właściwie od początku województwa dolnośląskiego, jest na etapie projektowania przebiegu.
No ale budowa S trzy zasadniczo jest kontynuowana. Czy budowa S sześć w jakiś sposób to opóźni?
Tam jest w tej chwili przygotowany program funkcjonalno-użytkowy, którędy ta droga ma mniej więcej biec, natomiast nie ma nawet projektu. Najbliższa perspektywa unijna, kończąca się w roku dwa tysiące dwudziestym, yy, przewiduje jakoby choćby rozstrzygnięcie przetargu na, na samą dokumentację projektową. Natomiast kiedy dojdzie ten odcinek drogi do granicy z Czechami w Lubawce, naprawdę nie wiadomo. To jest w naszym przekonaniu interesem i powinno być priorytetem. Jeśli priorytetów mamy wiele, w tym momencie odpuszczamy to, co jest najważniejsze. I to jest główny zarzut Prawa i Sprawiedliwości pod kątem budowy dzisiaj i jakby fokusowania się na nowym zadaniu w postaci wielkiej inwestycji S sześć. Ona owszem udrożni, pomoże mieszkańcom Szczecina, czy radny Kęsik, czy też ja, gdybyśmy chcieli jechać do Trójmiasta, będzie na pewno lepiej. Natomiast czy jest to dobre dla naszej gospodarki? W naszym przekonaniu ważniejsza jest dzisiaj kontynuacja S trzy.
Dobrze. Pan radny Kęsik, tak na koniec krótko poproszę, bo powoli nam się kończy.
To znaczy my nie mamy wpływu na to, co rząd tak zwanej obywatelskiej Platformy zrobi. Generalnie ja odczuwam bardzo, ale to bardzo duży niedosyt faktem, że nie ma znaczącej postaci właśnie od nas w rządzie, która by zabiegała o to, co, co jest ważne dla naszego miasta, czy też dla naszego województwa. Ale S sześć moim zdaniem jest tak samo potrzebna naszemu miastu jak S trzy. Sojusz Lewicy Demokratycznej w osobie swojego przedstawiciela, czyli Grzegorza Napieralskiego, pisał interpelacje związane z brakiem środków na realizację tejże inwestycji. No i teraz żeśmy odetchnęli z ulgą. No wie pan, panie redaktorze, ja wiem, że jest kampania wyborcza, ale nie wolno zapominać, że, albo z premedytacją ktoś o tym zapomina, że prócz zachodu jest wschód. Jeżeli S sześć będzie w swoim przebiegu dochodziła do granic wschodnich, no to w wspaniały sposób udrożni Szczecin. To są turyści, to są towary. Szczecin może być miastem tranzytowym, ale może być też miastem docelowym. No, ja obiema rękoma trzymam kciuki za tą inwestycję i mam nadzieję, że do dwa tysiące dwudziestego roku i S sześć do Lubawki zostanie, S trzy do Lubawki zostanie zrealizowana, jak i S sześć w całym swoim ciągu do granicy wschodniej.
No to ja na koniec tylko dodam, jako kierowca, który też sporo po Polsce samochodem się przemieszcza, że również mam nadzieję, iż jedna droga i druga zostanie wybudowana, bo tak naprawdę e, chyba kierowców najbardziej cieszy fakt tego, że e, każda kolejna droga ekspresowa czy autostrada w końcu powstaje i można się mimo wszystko jakoś tak w miarę cywilizowanie po tej Polsce e, przemieszczać. Dziękuję za rozmowę. Piotr Kęsik, Marek Duklanowski.
Dziękuję bardzo.
E, Na króciutką przerwę Państwa zapraszam.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Po przerwie nadal jeszcze zostajemy przy temacie Jagiellońskiej.